Człowiek rodzi się jako absolutnie zależna, bezradna istota, wobec czego noworodek jest zdany na swoich opiekunów, którzy go chronią i zaspokajają jego potrzeby. Z uwagi na tę zależność bytową niemowlę jest wyposażone w zdolność maksymalnego dostosowania się do otoczenia i stanowiących jego część opiekunów. Chodzi o przeżycie i temu celowi wszystko jest podporządkowane. Istnieje jednak jeszcze jeden pierwotny bodziec, który powoduje w każdym z nas. To pęd do rozwoju, do autonomii i indywidualności. Jeśli mamy się z powodzeniem i w zdrowy sposób wyzwolić z symbiozy z matką, a później oddzielić się od rodziny pochodzenia, potrzebujemy rodziców, którzy najpierw zapewnią nam bytową ochronę, a potem z radością wyprawią nas w dalsze samodzielne życie. Ale ponieważ nie istnieją idealni rodzice, którzy by bez szwanku i jakichś deficytów wyszli z własnego dzieciństwa, ów ważny krok separacji udaje się raczej rzadko, bądź prawie nigdy. Dlatego właśnie często dziecko przez całe życie pozostaje zależne od rodziców.